Już przeszło 10 lat, bo od 2001 roku w Centrum Katolickim przy parafii pod wezwaniem Krzyża Świętego w Łomży odbywają się spotkania pod tytułem Wakacje z Panem Bogiem. Od 16 lipca codziennie w godzinach od 10 do 15 bierze w nich udział grupa dzieci w wieku od 6 do 12 lat. Zajęcia prowadzone są przez panią Alicję Żelazną, na co dzień nauczycielkę pracującą w Szkole Podstawowej nr 10 w Łomży. Prócz doświadczonego pedagoga do pomocy w prowadzeniu zajęć zgłosiło się wielu młodych wolontariuszy. Niektórzy z nich sami brali udział w tych spotkaniach jeszcze jako podopieczni.
Razem ze mną są tutaj wolontariusze, młodzież, która przychodzi do centrum, odkąd ja pamiętam, od samego początku. Niektórych pamiętam jako dzieci uczestniczące w zajęciach, a dziś są tutaj i prowadzą z nami zajęcia.
Dzieciaki mają okazję uczestniczyć w różnorodnych zajęciach. Każdy dzień, prócz stałych elementów takich jak modlitwa, wspólne posiłki, zajęcia muzyczne czy plastyczne, wnosi coś nowego. Każdy znajdzie tu coś dla siebie.
Każdy dzień ma swój tytuł i swój temat. Był na przykład dzień pod tytułem Jak to dawniej bywało. Odwiedziliśmy podczas pierwszego turnusu Regionalny Ośrodek Kultury. Dzieci lepiły garnki na kole garncarskim. Pani uczyła wycinać wycinanki kurpiowskie.
Wyjazdy połączone ze zwiedzaniem to stały element kolonii. Podopieczni pani Alicji Żelaznej odwiedzili już forty w Piątnicy, oglądali zabytki łomżyńskie, poznawali historię katedry oraz klasztoru kapucynów. Spacerowali po Starym Rynku, bo jak się okazuje, choć kroczyli tędy niejednokrotnie, to mało kto zdawał sobie sprawę z historii, jaka wiąże się z tym miejscem. Udział w spotkaniach to nie tylko sposób na zagospodarowanie najmłodszym czasu podczas wakacji. Dzięki uczestnictwu w zajęciach dzieciaki uczą się oraz nawiązują relacje z rówieśnikami.
Może trochę takiej śmiałości, bo niektóre są czasami takie niepewne, trochę takiej rozeznania między rówieśnikami i w ogóle, ale myślę, że takiej trochę pewności siebie i akceptacji od innych.
Zajęcia w Centrum Katolickim odbywały się będą do końca lipca.